Dobra, siemano mordy, z tej strony oczywiście standardowo Kozaczeq, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do was z następnym quizem. Słuchajcie, otóż dzisiaj będziemy zgadywać sobie, jak widzicie, yy, klub piłkarski yy, po zdjęciach oraz bez zdjęć. I w sumie stwierdziłem tak, słuchajcie, zrobimy sobie tak, że yy, zagramy sobie pięć rund ze zdjęciami i pięć bez. Także słuchajcie, myślę, że może być ciekawie, także yy, lecimy sobie, słuchajcie, od ze zdjęć. Dobra, to jest... Yy, nie wiem, wydaje mi się, że to może być coś włoskiego, ale nie jestem pewny. Yy... A, dobra, wiem co teraz, to jest Villarreal, dobra. Teraz widzę. A, słuchajcie, to jest Villarreal. Dobra. Słuchajcie, to jest yy, Villarreal. Okej, lecimy, słuchajcie, jeszcze dalej. Powiem tak, wydaje mi się, że te kluby nie są takie trudne do zgadywania jak piłkarze, bo tutaj więcej informacji można... W sensie to jest tak, klub to jest albo wiesz, albo nie, a piłkarzy to, to jest masa, a klubów, e, wiecie, problem jest taki, że to mogą być też kluby z lig y, tych gorszych niż top pięć. E, czekajcie, trochę wygląda jak Milan, ale to sprawdźmy tylko, co w ogóle Milan jest, tak z ciekawości, bo trochę wygląda jak Milan, ale co to jest? To może być jakieś, nie wiem, D C United? Nie, ale nie wiem, jak oni mają herb w ogóle. To nie jest Ameryka. Kurde, najgorsze jest to, że nie widzę tego, co to jest. A to nie, nie będzie jakieś... Yy, nie wiem. Spróbujmy może uderzyć w Anglię. Kurczę, co to może być? O Jezus Maria, ja powiem wam szczerze, że masakra jest, bo... Yy, czekajcie, trzysta dziewięćdziesiąt pięć kilometrów od Włoch. Włochy na dół. To może być jakiś... Yy, jakiś Cypr na przykład? Nie no, ale... dwa tysiące dwieście. A co? Czekajcie, no Włochy. Nie mam pojęcia. Damy, dobra, damy sobie, nie wiem. Może to jest, może nie wiem, damy sobie coś z Rumunii, na przykład z Steaua Bukareszt. Nie ma, dobra, to damy coś z R P A, niech będzie. Dobra, słuchajcie, damy coś z R P A. Ja nie mam pojęcia, co to jest. A C. Nie wiem. A C. Nie, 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 damy Wolfsberger A C. Nie, nie mam pojęcia w ogóle, co za klub jest. Co to było? Ajaccio. A to Fran... Ej, to jest, to jest klub z Ligę chyba. Znaczy nie wiem, czy z Ligą, ale kiedyś grali w Ligę.
Powiem wam tak, ten przykład był e, mega ciężki. W sensie to jest, jak dla mnie, to trzeba po prostu wiedzieć, gdzie to mniej więcej jest geograficznie. E, a u mnie z geografii jest tak średnio. Dobra, to może być jakieś... Czekajcie, co to może być? Trochę wygląda jak y, coś z Ligi Włoskiej, ale... Mm, <laughs> niestety nie mam pewności. Dobra, zróbmy tak na razie. Weźmy na razie sobie y, coś takiego. Y, jakiś taki, kurczę, nie wiem. Od Anglii osiem tysięcy kilometrów od Walii. Może Francja jakaś, bez hitu, ty. Zobaczmy na przykład P S G. P S V Eindhoven. Nie, to Holandia na pewno nie będzie Holandia. To jeszcze dalej klub. Nie wiem. Zobaczmy może na przykład... Yy... Czy to w ogóle, czy to może być na przykład Ameryka? Czy to Ameryka może być czasem? Oho, czekajcie, klub. Ja mam pojęcie, to wygląda jak trochę jakieś Arabia Saudyjska może? Al... Al... Al Nasr może jakieś? Czekajcie, co to jest w ogóle? Klub... L Laguna... Czekajcie, jakieś Laguna jest takiego? La... Jest, co to... Jest, dobra, słuchajcie. Powiem tak, uda... Wow, powiem wam, to, to był taki przykład, który tylko dlatego zgadłem, e, że był e, napis San Laguna Santos, bo tak to w ogóle bym tego nie zgadł, słuchajcie. Nie ma szans, że zgadłem to bez tego napisu, że to jest e, Santos Laguna. Okej, słuchajcie, lecimy dalej. E, to był drugi przykład. Nie, to trzeci był, słuchajcie, to, to trzeci chyba był, tak, bo pierwszy było Villarreal, dobra. E, to i teraz czwarty. Ej, to wygląda trochę... Hmm. Czy to trochę to wygląda jak Olympique Lyon, więc zaryzykuję, bo trochę wygląda jak to jest... Yy... Kurczę, trochę wygląda jak Olympique Lyon. O, pięknie. Wow, dobra. E, to było akurat łatwe. Dobra, że to było akurat... Akurat to, nie wiem czemu, ale to akurat było proste akurat. Dobra, czyli teraz będzie yy, piąty i później, słuchajcie, będziemy lecieć bez zdjęć, czyli coś, czego najbardziej się boję. Bez zdjęć, bo tam może być problem. Dobra. Eee, tam jest jakiś tylko, taki jakiś pingwin mały, czy nie wiem co to jest. Dobra, słuchajcie, za załóżmy, że to jest... Yy, nie wiem. Może jakieś bor... Czekajcie, załóżmy, że to jest... Yy, Może coś włoskiego, może pójdźmy. Może pójdźmy... Znaczy, może pójdźmy we Włochy. Tak myślałem, że to są Włochy. Czekajcie, były takie kluby we Włoszech, tylko jak on się nazywał? Eee, Perugia? Coś... Nie, ale... Perugia. Nie, ale kurczę. Mi się, mi się kojarzy to logo, tylko to, że to, to może Monza jest. Mon... Monza. O, pięknie, dobra, słuchajcie, Monza. Ale kurczę, to było, było ciekawe, dobra, słuchajcie. No i teraz przechodzimy do czegoś, czego yy, trochę się boję, bo yy, hmm. Słuchajcie, no dobra. Słuchajcie, mogę tak. Mm. No słuchajcie, co, z, z, zaczynamy od, oczywiście zaczynamy od Barcelony. Standardowo. Oho, osiem tysięcy kilometrów na, trzeci, na południowy zachód od Barcelony. Czyli to jest Hiszpania. To co to będzie na południowy, na południowy zachód od Hiszpanii? Eee, nie wiem, z Hiszpania. Dobra. Eee, czekajcie, co to może być? Południowy zachód od Hiszpanii. Mm, <laughs> dobra. Załóżmy, że to będzie jakieś, nie wiem. Mm, a może Afryka, na przykład, nie wiem, weźmy Tunis. Nie ma? To trudno, dobra. To niech będzie yy, Ameryka Południowa. O, czekajcie. Argentyna jest więcej tam, to może jakaś Francja, to weźmy yy, Francja to na pewno nie jest. O Boże, Francja. Holandia, Belgia. Co tam jeszcze jest? Czekajcie, Holandia, Belgia. Eee, nie wiem. Dobra. Mm, <laughs> czekajcie. No są kłopoty, widzowie. Są trochę kłopoty bez, bez zdjęć, ale dobra. Załóżmy tak, jak to jest Francja, to jest w dół na lewo od Francji, to co tam może być? Mm. Czekajcie, nie Argentyna, dobra. Nie wiem czemu, ale jakaś Brazylia mi się... No, Brazylia? Nie wiem. Czekajcie, Palmeiras, cztery tysiące kilometrów od Brazylii. To to Polska jakaś?
Nie, nie w ogóle... Nie mam w ogóle pojęcia, gdzie, gdzie ja jestem, bo ja w ogóle nie kojarzę położenia na mapie od Pol... Jezus Maria, nie wiem, jak to jest, jaki to jest region. No nie wiem, czy to jest Europa jakaś, czy co to jest. Nie mam pojęcia. Nie, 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 dobra. Weźmy, słuchajcie, Lugano, bo ja, ja nie mam pojęcia, co to jest. Mil, łobo, Millonarios. Powiem wam szczerze, kompletnie nie, mam, nie wiedziałem, że taki klub w ogóle istnieje, taki klub. Serio, nie? Znam się trochę, trochę na piłce, ale nigdy nie słyszałem o takiej nazwie klubu jak Millonarios. Wow. No, powiem wam, że ten przykład to trochę zryba, nie? Także już mam tytuł. Dobra, słuchajcie. Dobra, yy, dobra. Mm, to weźmy teraz co może... Wiecie co? To weźmy z-, znowu weźmy, weźmy sobie Barcelonę. Dobra. Mhm. O, czekajcie, do góry? W Hiszpanii. To może być jakaś... Ej, to mogła być na przykład Francja jakaś na przykład? Nie wiem. Nie ma... Paris. Nie, Francja nie. O, poczekajcie, ej, jesteśmy, jesteśmy blisko. Może jakaś Holandia? Czy, czy Fran-, ty. To pasowałaby Holandia. P S V Eindhoven. Nie, Holandia nie. O, to, to może jakaś Belgia, czekajcie, może. Yy... Okej, Antwerp. O, dobra. Czekajcie, czyli jesteśmy w Belgii mniej więcej. Jak tam są kluby? Jest Genk, na przykład jest... Yy, poczekajcie, jest taki coś jak... Jest taki klub jak yy, Royal Union Saint-Gilloise. Ale to nie jest to. Co tam jeszcze jest? Jest yy, Gent, Genk. Czekajcie, Anderlecht? Yy, nie mam pojęcia, jaki Anderlecht ma stadion. Co to było? Leuven. Oj, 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 dobra. Powiem, że ta runda to na razie jest yy, w ogóle natrafiona. Dobra, słuchajcie, to może żeby... Mm, powiem tak, może żeby było ciekawiej, to słuchajcie, zacznijmy sobie... No, to była trzecia, to jeszcze nam zostały dwie, bez, bez zdjęć. No, słuchajcie, to, to, to weźmy sobie na przykład może taki... E, Manchester United weźmy sobie, o. Żeby było ciekawie. Fajnie, Ang-, fajnie, no. dziewięć tysięcy kilometrów od Anglii, czekajcie, dziewięć tysięcy kilometrów od Anglii. Gdzieś na dół. Obawiam się, że to może być znowu, nie wiem, e, coś gdzieś na przykład jakieś, nie wiem, Brazylia czy coś takiego.
Oho, mówiłem, dobra, ale słuchajcie, przynajmniej wiedziałem, że to Brazylia jest. Czekajcie, Brazylia, Palmeiras, jakie tam są kluby jeszcze w Brazylii? Botafogo na przykład jest? Eee, nie, Botafogo nie. Jak na przykład... Mm, czekajcie, Fluminense na przykład jeszcze jest. I co jeszcze jest? Jaki klub jeszcze? Słuchajcie, musimy sobie, słuchajcie, musimy po prostu iść, jedyne, jedyne co mi zostało, to po prostu dawać te kluby, które znam w Brazylii. To tak, to może Flamengo, słuchajcie, to może będzie Flamengo. Nie. Jak to są kluby w Brazylii jeszcze? Flamengo nie, Palmeiras nie, Fluminense nie, Botafogo też nie. Może Santos? Eee, tak? Nie, co to jest za klub? Atlet America Mineiro, o Boże. Jezus Maria, powiem wam, to jest tak. Tam gdzie były zdjęcia, to się dało zgadnąć, ale tutaj to jest... To są ciężary. A to w ogóle, ja to chyba nic nie trafiłem. Ja to trafiłem na razie tylko... Jedyne co trafiłem to tą, yy, coś tam ten klub z Meksyku trafiłem, bo to nie. A to, to nawet to w zdjęciach było. Ja tu na razie nic, nic nie trafiłem. No słuchajcie, teraz jest czwarta runda. Ale ja już mam... Słuchajcie, ja nie mam pojęcia, co to może być. Naprawdę, w sensie... Dobra. dwa tysiące, czekajcie, na prawo, czekajcie. dwa tysiące kilometrów na prawo od Hiszpanii. Może być, czekać. Ja próbuję, czy to może być na przykład Chorwacja, może być? Nie, Chorwacja nie. Hiszpania, w prawo. Eee, to może być na przykład, ty, wiecie co, mam, mam pomysł, Czerwona Zvezda, ale... Ale wątpię, że to była Serbia, nie. Eee, osiemset dziewięć kilometrów od Serbii. No problem jest taki, że moja wiedza z geografii jest raczej średnia, więc nie wiem, gdzie to może być. Czekajcie, Serbia. Dobra, nie wiem. Eee, słuchajcie, strzelam, że to może, ale nie jestem pewny. Bo to jest yy, ostatnia runda, tak? Dobra, to jest ostatnia runda. Słuchajcie, może, a nie jestem pewny. Dobra, nie wiem, strzelamy, słuchajcie, jakiś, nie wiem. Eee, Cypr czy coś takiego, nie wiem. Ja wam powiem, że ja nie mam pojęcia ja, nawet gdzie jestem geograficznie. Jezus Maria, czekajcie, bo... Serbia. Eee, nie wiem. Obawiam się, że to może być jakaś... Więc to może być. To mogą być na przykład jakieś... Yy, Grecja coś może być. Nie, Grecja też nie. Boże, co ty... Czekajcie, Grecja.
Nie wiem, boję się, że to może być jakaś e, na przykład Bośnia i Hercegowina, czy, czy coś takiego, ale e, Esperanza Tunis, zobaczmy. Nie wiem, niech będzie cokolwiek. Kasim, to Turcja było, o mój Boże. Dobra, słuchajcie. Ja kończę ten odcinek, słuchajcie, bo mi dzisiaj idzie fatalnie. Także słuchajcie co, to taki odcinek dzisiaj quizowy. I słuchajcie co, jeżeli chcecie następne quizy, to dawajcie znać w komentarzach. Zostawcie suba, łapkę w górę i coś. Słuchajcie, to tyle. Także cześć, czanarka.